Cześć, witam serdecznie.
Witam cię.
Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem... O, już się przestraszyłem. Ja jestem Rock. Jak to się robiło? Takie uhu! O tak. A to jest Gruby. Gram... To jakaś nowa mapa znowu. Na serwerze playnext.pl. Trochę ściszyłem chłopaków. Znaczy ściszyłem i teraz nie wiem, jak ich znowu dać głośniej. Próbuję. Nieważne. Czemu gram grubym? Dlatego, że grałem <laughs> bardzo rzadko, a zjadłem dzisiaj żonie batona. <laughs> Jestem wredny, będę się smażył w piekle. Zagrywam oto grubym, ponieważ... No cóż, gruby na pewno lubi batony. Moja żona lubi bounty. Niewiele jest słodyczy takich, które ona... Wow, wow, palę się. Płonę, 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 płonę! I to nie z rozkoszy! Jest! Uf, udało się. I znowu płonę, no rzecz do diabła. Już piekło od razu, tylko dlatego, że... Uff. Medyk miał. Moja żona kupiła sobie bounty. Bounty składa się z dwóch części. O! Ho, ho, ho! Wiedziałem, że będą mnie tak karać właśnie szpiedzy i snajperzy. Dlatego też wybrałem. Moja żona kupiła sobie bounty, składające się bounty z dwóch części. Jedną część zjadła, drugą podstępnie ukryła w szafce. I ja to dzisiaj <laughs> przypadkowo znalazłem i zjadłem. Jestem grzesznikiem i będę gruby, tak jak ten koleś na tym filmie. No ale nic to. Gra w Team Fortress 2 sprzyja tak, tego typu swobodnym rozważaniom. Spróbujemy się pobawić przez jakiś czas przynajmniej. Tak długo, jak będę cierpliwość miał do obrywania. <laughs> Szpiegów nie lubimy. No nie! O Boże. Oj, będą mnie kosić, ale obiecałem sobie, raz zagram grubym. Nie ma, co by się nie działo. Choćby mnie snajperzy mordowali, choćby mnie szpiedzy wykańczali. Gruby potrzebuje mieć kogoś na plecach, bo to... Gruby jest za wolny. Aha! Ja tu będę pilnował tych łajdaków. Teraz spróbujmy trochę do przodu pójść, może tutaj, plecy tu, tak, bardzo dobrze.
O, i znowu szpieg w plecy. Nie, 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 pierniczę, muszę się... Pierniczę, koniec, koniec nacierania do przodu. Od tego są lepsi ode mnie, mają lepsze pukawki. Ja będę stał z tyłu i patrzył się, kto nadbiega, żeby mi nie dał rady wrazić kosy w plecy.
Powiedziałbym,
Ktoś tutaj...
lepiej to masz gówno.
<laughs> Właśnie tak! Właśnie tak!
Nigdy. Krzak możesz nie leczyć, bo nie tracę punkt.
Będę pilnował tych wszystkich tutaj nadbiegających. Plecami do ściany. Delikatnie. A tam jest jakaś siatka. O, tu jest przejście. No dobra, spróbujmy. Coś tam było. Aha! Kurde, jednego Dobra. O! A, strzała. Dobra, snajpera zniosę. Ale kogoś tam zabiliśmy. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nic nie będę odpowiadał na czacie, zwróćcie uwagę, ktoś mnie pyta, czy nagrywam. To już chyba mówiłem raz. Jak mówię, że nie nagrywam, to często ludzie piszą, a dobra, to ja spadam. <laughs> A jak mówię, że nagrywam, to mi wchodzą przed kamerę. Znaczy przed twarz. I w ogóle się nie mogę bawić. Uwielbiam grać, uwielbiam nagrywać. Ludzie są z reguły fantastyczni, ale czasami są za fantastyczni. <laughs> Zbyt fantastyczni. Szpieg czy nasz? Nie, nasz, nasz, dobrze.
Za wcześnie, Rok. Tam na samym końcu po lewej masz respa i...
What the hell? Nie, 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 nie. Jakie to jest fantastyczne jednak. No, fantastycznie, fantastycznie, no. Uwielbiam tą grę. Nawet jak padam co chwilę, to mnie raczej napełnia to się nie radością, no bo przecież żadna przyjemność padać co chwilę. Ale uśmiechem na pewno. <laughs> Tak przezabawnie. Ci ludzie giną.
Następny
Ach! No w końcu ktoś mnie schajcował. Musimy się przebić do tego wózka, który tutaj po tych torach powinien się posuwać, ale coś nie możemy. No na mnie nie mogą liczyć ludzie, no. Ja nie umiem grać <laughs> za dobrze. A grubym to już w ogóle. Dobra, nasz chłopak. Co mi z tego medyka, jak mnie i tak szpieg za każdym razem morduje.
Ech. Dobra. No chyba przegramy, co? O nie, no i jeszcze na koniec nóż w plecach. Nie, nie, spalony zostałem, dobra. Skoro zostałem spalony, to nie ma problemu. To uśmiech na twarzy. Dobra, co? Tu jest następna misja, czy co? Overtime. O, chowamy się tutaj gdzieś może tu. Ja tu tylko się ważę. <laughs> Po tym batonie trochę mi przybyło na wadze. O, 100 kilogramów, dobra. 100 kilogramów.
W niektórych przypadkach.
Chcesz też się zważyć? O, nie, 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 ja się tu tylko... O! <laughs> Nie zdążyli albo byli tak łaskawi, żeby mi nie skrzywdzić. Hej, synku, wszystko w porządku u ciebie? Mikołaj? Wszystko gra? Super. Fantastycznie, trochę żeśmy tych szpiegów zabili, ale to, oj, moja punktacja jest straszna. Dlatego lubię grać inżynierem. Inżynier zawsze zakosi trochę punktów z tego, z leczenia, z dyspensera i takich tam rzeczy. Aha, to teraz oni będą przepychali wózek? Rozumiem, rozumiem. Ja bardzo lubię te mapy. Ale tej na przykład nie znam, w życiu jej nie widziałem. Fajne mapy są na tym serwerze. Gdzie ja dotarłem? Przepraszam, z powrotem? Nie, chyba nie. A tam będą cisnąć, no dobra. W następnej rundzie zagram Soldierem. Znaczy w następnym nagraniu, powiedzmy. 13 sekund, nie przegrzewajmy. Jak się nazywa to? Spluwa? O, shit. Kośmy tego, którego się skosili. A! I już nóż w plecy? Nie, strzała w głowę. No dobrze, dobrze. W porządku. Ach. Strasznie niemobilny jest Gruber. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Teraz pewnie długa droga nas czeka. Wiem, że to nasz spy, ale... Spy jest straszny. Dlatego zdecydowanie bardziej wolę grać inżynierem. Inżynier jest dużo szybciej się rusza. O, Lender. Gdzie oni tam są z tym wózkiem? Chyba już gdzieś blisko. Tu nic? Aha. Dobra, nie znam tej mapy, mam nadzieję, że idę dobrze.
<laughs> Nie, sorry. Zaszalałem. Też nie. Zaraz, gdzie jesteśmy? Nie biegnijcie za mną, ja nic nie wiem. A co to za skocznia? Gdzie jest wózek? Tam gdzieś idą. Rany, Julek. Totalnie omija mnie pole walki. Jakby oni poszli do ludzi, którzy mniej więcej wiedzą, w którą stronę iść, to może by to miało sens, a tak idą za mną, a ja... Aha, tam. U, au. Ojej, my jesteśmy czerwoni. Spokojnie, wyluzuj, Rock. Wyluzuj. Dobra. Dobra, coś żeśmy tam zamordowali. Ajajajajaj! Skoczył z góry wojak w radzieckiej czapce i mnie tutaj skosił. Ale było dużo bieganiny. Chciałbym mieć lepszy karabin, ale sam sobie go zdobędę. O, fajne miejsce. Pobiegnijmy tutaj. Może tędy. Okej, medyk jest ze mną. Aha! Pomogłem medykowi skosić snajpera. Ależ koszenie. Uhuhuhuhu! Kochani ludzie, tam na moich plecach lekarze, doktorzy, no po prostu coś cudownego. Nie, to nasi, to nasi. Gdzie szpiedzy? Czemu nikt nie chce? Nikt nie... Gdzie to teraz się idzie do tych ludzi? Aha, ja mam więcej chłopaków. Ale twardziel. To nasz chyba. Kompletne szaleństwo, co nie? O rany, Julek. <laughs> Rany boskie, czy mi się ammo skończy? A, przepraszam, panie doktorze, strzeliłem mu chyba w oczy, dobra. Ammo, 7 kulek mi zostało. O, rany, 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 rany. Dziękuję, doktorze, to było... Wow, spociłem się chyba. Dobra, 7 kulek dalej. Gdzie jest ammo? Rany boskie. <laughs> No i ja się kręcę. Fire! No gdzie jest ammo? Nie ma ammo. Au, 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 au. <laughs> No tak, to się musiało skończyć. O rany Julek, to było przepiękne, przecudowne! Z reguły przez to, że ludzie mnie znali w Team Fortress, to po prostu często kończyło się tak, że najwięcej razy dostawałem w plecy nożem. Au, au. A teraz, jak byłem fantastycznie leczony, po prostu coś przecudownego. No nawet trochę punktów zdobyłem. O nie, dobiegli do kolejnego punktu. Gdzie tu teraz? Trzeba uważać. Ja gram standardową pukawką. Muszę zajrzeć. Coś tam chyba mam zdobycznego, ale może mam, może nie mam. Dzięki za leczenie w poprzedniej rundzie. To było po prostu przecudowne. Chyba było. Chyba mnie dwóch lekarzy leczyło naraz. Mój Boże, znowu się pogubiłem w tych zakamarkach. Coś tu widziałem? Nie. Dobra. Gdzieś tam tą stronę <laughs> muszę iść. O rany, ta mapa jest... A, jest, dobrze, dobrze. Nie popychają chłopaki. Za bardzo. Coś tu umarło. O. Dobrze. Tu bezpiecznie jest skrzynka z ammo. Nie, nie zacinaj się teraz. Aha, nasz szpieg. O, mam fajną miejscówkę. Hi, hi, hi. Coś tu się zacina. Kurczę, jaki twardziel z tym. Au, swajczył mnie. No ale i tak coś żeśmy tutaj zamordowali. I bardzo, bardzo miło. Ten Pyro trochę potrafi znieść obrażenie? Nie wiedziałem. Nigdy się nie przyglądałem. Którędy by tu wyjść? Spróbujmy tędy. Coś mi się tak przycina komputer, co mi się nie zdarzyło nigdy wcześniej w Team Fortress 2. Ale może jakieś procesy w tle tam zachodzą, czy coś. O, wiemy, dobra. Tędy, dobra.
Tędy też. Nie, znowu się pogubiłem. Ja cię kręcę, gdzie to? Dobra, spróbujemy. Coś ten mój zawodnik tutaj wykrzykuje. Dobrze idę? Panie doktorze? Nie mam zielonego pojęcia. Już tam parę minut na tej mapie jestem, mógłbym się nauczyć, ale się nie nauczyłem. No, wydaje się, że kierunek jest dobry mniej więcej. Aha, bardzo dobry, dobra. Spróbujmy zająć tę pozycję. Co poprzednio. O! Gdzie są przeciwnicy? Shit. Ustrzelił tego. Ustrzelił. Kurczę. Medyka. A to co? Ach, wow, to się musiało zdarzyć. Ale i tak nie często się zdarzało. Dobra, 5, 4, jeszcze 4 minuty fantastycznej rozgrywki. Nie będę za często grał grubasem, no ale kurczę, ma to swoje plusy, jak widać. Chciałbym kiedyś zagrać szpiegiem, ale boję się, żebym straszliwie, straszliwie lamił. Dobra, gdzie to? O, jest tam wagon, dobra, w tamtą stronę. Bardzo duża ta mapa, ona sprawiała wrażenie takiej mniejszej na początku, ale żeby dotrzeć do tego wagona? Widziałem tutaj gdzieś szpiega. Aaaa! Wiedziałem, że nie przeżyję.
Tatusiu!
Co?
Włączyłem moje przygody!
Co zrobiłeś?
Włączyłem moje przygody!
Twoje przygody włączyłeś na DVD?
Tak, na mnie!
A, mam taki zestaw filmów z Mikołajem, których nigdzie nie pokazywałem i nie zamierzam, bo to są takie rodzinne pamiątki. I on ma płytę swoją i od czasu do czasu ją wrzuca i mówi: włączyłem swoje przygody! Oh no, nawet medyk nie zauważył, że mnie kropnęli, no. No trudno, trudno.
To się mówi, dobry medyk na plecach i niestety szpieg też na plecach. I tak nie ma wielu osób, które się wyspecjalizowały w polowaniu na mnie. No ja mam tu medyka, ale to będziemy się tak kroić?
A
A zejdźmy w dół. Amo jest. Dobra. Dobra, raz. Ja się zrewanżowałem. A, widziałem was, cwaniaki podłe. Uff, dobra. Szaleństwo totalne. Okej, plecy bezpieczne? Bezpieczne. Kurde, umknął mi? Nie, coś go zabiło. Fajna miejscówka? Fajna, tylko nie ma ammo. Tu też jest fajnie. Dobra. Oh yeah. Oh yeah. Też czuję, że pobiję jakieś rekordy tym swoim grubasem, nie? Uuu, coś tu. Gdzie jest ammo, żebym się nie obudził z pustym magazynkiem? Ha, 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 ha. O nie, zabrali mi ammo? Nie, wziąłem. Uff. Hej, hej, odpowiadam, tylko po prostu gram, nie mam czasu na rozmówki. Hej! Czasem mają ludzie do mnie pretensje, że nie odpowiadam. No chciałbym sobie pograć. Okej. <laughs> Sorry. Profilaktycznie walę w każdego. Aj, no nie zacinaj się, co jest?
Ajajaj! Dopadł mnie, ale chyba pistoletem, nie nożem. Unagi. Wiecie, co to znaczy? Jestem ciekawy, czy ktoś wie. <laughs> Jeżeli tak, to zapraszam do odpowiedzi w komentarzach. Będzie miał moje uznanie. Unagi. I podpowiem wam, że to nie jest ryba. No to co, kończymy. Fantastyczna zabawa, fantastyczna. Ja przynajmniej się bawiłem świetnie. Pozdrawiam was niezwykle serdecznie z kolorowego, zajmującego Team Fortress 2. Czołem! Pa, pa!